Rzućcie proszę okiem. No zwykły Yaris dwójka, jaki jest, każdy widzi. No on jest taki 15-letni, nie wygląda jakoś szczególnie źle. Tutaj jest trochę jakichś tam nalotów na podwoziu, no to ma około 200 tysięcy przebiegu, więc pojawiają się na nim takie różne dziwne drobiazgi. No wiadomo, Yaris dwójka jest, że tak powiem, synonimem słowa korozja, jak również jedynka też bardzo fajnie gniła, ale to, co się dzieje w dwójce, to potrafi przyprawić o ból głowy. No i zobaczcie, samochód ładny, nawet tutaj progi niepordzewiałe, całkiem fajny, tunel jeszcze w porządku. Z drugiej strony dokładnie to samo. No i w tym momencie przyjeżdża pani i mówi, że niech pan zajrzy, bo diagnosta powiedział, że to jest ostatni rok, kiedy podbija przegląd. No i ja mu się za wiele nie dziwię, bo o ile to, że tam wlew paliwa jest jakiś skorodowany, że jakieś tam końcówki podłużnic, czy właśnie tutaj tylna belka, to to jest drobiazg. O tyle standardowe bolączki, a raczej standardowa bolączka Yarisa dwójki, czyli mocowanie tylnej belki. Ja to bym pani za te przewody hamulcowe już przeglądu nie dał w tym roku, ale no na szczęście nie jestem diagnostą. To jest właśnie bolączka Yarisa dwójki, o której wspominałem. Mocowanie tylnej belki do nadwozia. No bo ono takie trochę jest pordzewiałe, ale zobaczcie, tu jest taka fajna klapka. Jak się ją odchyli, to na dobrą sprawę już można zajrzeć do środka. I to niestety jest taki moment, kiedy jedynie dobry blacharz, który nam to odtworzy. Ja zamknę tą klapkę, żeby to tutaj nie zardzewiało. O, teraz już jest ładnie. To jest moment na dobrego blacharza, niestety na nic innego. Samochód jest całkiem w porządku, nawet miał wymienianą chyba tą tylną belkę, bo tutaj widzę, że jest jakaś metka na niej, a z fabryki wychodziło bez metek. No ale ta belka też już jakaś taka super idealna nie jest. Z tyłu bęben, troszkę też już pokorodowany. No tu widać, że było lakierowane, bo nawet amortyzator jest przypylony na niebiesko. No i ogólnie pół ładnego auta, bo niestety drugie pół już nie bardzo się kwalifikuje. Zobaczcie, jak tutaj pięknie puchnie podłużnica. O, tu.
Nie wiem, czy tam już wpadniemy do środka, ale profilaktycznie nie będę tutaj brał śrubokręta. Tak wygląda auto, no, które jakby nie patrzeć jeszcze mogłoby pojeździć, bo ani przebiegu nie ma nie wiadomo jakiego, ani nie jest jakieś przesadnie stare. Zwinne, małe miejskie autko, które mogłoby jeszcze chwilę posłużyć, no ale pani niestety już w przyszłym roku przeglądu nie dostanie, a przynajmniej nie u tego diagnosty. Tu jeszcze taka ciekawostka, podobno bezwypadkowe. Z tej strony jest chyba mniej bezwypadkowe, no ale z tej jest takie trochę bardziej bezwypadkowe. No też końcówki podłużnic z przodu, z tyłu, wszystko już takie troszkę w nalotach. Nie jest to zły samochód i ten jego stan nie jest tragiczny, ale niestety tylna część podwozia kwalifikuje go już do blacharki, do wymiany przewodów hamulcowych. No i w tym momencie, jak się to wszystko dobrze policzy, to nagle się okazuje, że właśnie przekroczyliśmy wartość rynkową pojazdu i to nawet po obecnych pomylonych cenach. Więc myślę, że pani jeszcze tym samochodem pojeździ, dopóki ma przegląd, albo jej belka nie odpadnie. No a później albo Afrika Korps, albo stacja demontażu tutaj u nas gdzieś lokalnie. Tak to wygląda jeszcze całościowo. No i dlatego płynnie może przejdziemy do tego maleństwa. Ono jest właśnie po to rozebrane do takiego stanu, żeby za te parę lat nie wyglądało tak jak to obok.